Cześć, z tej strony Piotr Kurpiewski. Witam Was na kanale CGwisdom. W tym filmie, poświęconym znowu SketchUpowi i V-Rayowi, postaram się odpowiedzieć na dosyć często pojawiające się pytanie dotyczące odbicia światła w lustrze. Przyjrzyjmy się bliżej scenie, z którą dzisiaj będziemy mieli do czynienia. Jest to scena łazienki, która jest oświetlona wyłącznie światłem sztucznym. Ja będę pracował na scenie piątej, czyli na takim kadrze, w którym kamera znajduje się pod prysznicem i jest skierowana na część z umywalką, no i wspomnianym właśnie lustrem. Scena ta pochodzi z kursu online, który możecie znaleźć na stronie w w w kropka c g wisdom kropka p l w zakładce Kursy online jest SketchUp i V-Ray Next, wizualizacje łazienek. Nie zrażajcie się tym, że kurs jest przygotowany na V-Rayu Next. Dosłownie dziewięćdziesiąt procent wiedzy jest do przełożenia w stosunku jeden do jednego na najnowszą wersję V-Ray pięć. Znajdziecie tutaj rozwinięcie tematu, o którym mówię, i wiele różnych innych przydatnych porad i trików. Ja tymczasem wracam do swojej sceny piątej. Sceny, którą, przypominam, ustawiłem jako kamera pod prysznicem z widokiem na strefę z umywalką i lustrem. Przy lustrze światło, które podejrzewam, że będzie odbijało się w tym lustrze, no i będzie z tym pewien kłopot. Wyrenderowałem sobie wcześniej tę scenę, więc jeżeli wybiorę teraz Frame Buffer, to możecie zobaczyć, z czym w ogóle mamy do czynienia. A więc jest to tego typu scena i tak jak się spodziewałem, w lustrze odbija się nasze światło. Dopóki nie ma w nim dodatkowego światła, na przykład Sphere Light, nie ma problemu. Jeżeli światło znajduje się w środku, no to co ma się właściwie odbijać w lustrze? Natomiast jeżeli chcielibyśmy zwiększyć intensywność świecenia tej strefy przy grzejniku, to należałoby dodać do tej lampy światło Sphere Light. Sphere Light znajdziecie w tym miejscu albo wybierając rozszerzenia V-Ray, V-Ray Lights i Sphere Light. To proste światło, kula, po prostu świecąca, w zależności od tego, jaki wybierzemy rozmiar, to po prostu będzie świecić mocniej albo słabiej. Ja swoją kulę umieszczam w taki sposób, żeby znajdowała się bezpośrednio w centrum tego oświetlenia, czyli powiedzmy coś takiego, a następnie jeszcze przesuwam w tą stronę, a następnie skaluję za pomocą narzędzia skali albo S z klawiatury.
I powiększam, przyciskając jednocześnie Control, żeby skalować od środka. W ten sposób mam pewność, że ta kula zawiera w sobie całą moją lampę. Wracam do sceny piątej i teraz, jeżeli przejdę do Asset Editora i do zakładki Lights, znajdę moje nowo wstawione światło Spherelight w tym właśnie panelu. Jak zapewne wiecie, takie światła można edytować i możemy edytować ich intensywność, kolor i pewne dodatkowe opcje. Zacznę od tego, że zwiększę intensywność do trzystu, aby to światło świeciło mocniej. Następnie zmienię kolor na bardziej żółty, ciepły. Coś w ten deseń. Następnie w zakładce Options, w dodatkowych opcjach, zaznaczę Invisible. To parametr, który ma za zadanie sprawić, że światło będzie niewidoczne. To znaczy źródło tego światła będzie niewidoczne. Efekt jego świecenia nadal będzie wyraźnie widoczny w scenie i na tym nam zależy, aby nie było widać tej świecącej kuli, a tylko efekt tego świecenia. Jeżeli teraz bym wyrenderował i zrobię to tylko najpierw zaznaczę Region Render, to powinienem otrzymać efekt świecenia bez wyraźnego źródła tego światła. Przybliżę się i wybiorę render. Już na etapie renderingu widzę, że coś tu poszło nie tak. Widzę wyraźnie, że w mojej podstawowej lampie faktycznie nie ma tej kuli świecącej, która jest wynikiem zastosowania światła Spherelight. Natomiast w lustrze jest ona wyraźnie widoczna. Mimo tego, że wybraliśmy parametr Invisible, to jednak nadal ta kula światła jest widoczna w lustrze. To dlatego, że parametr Invisible, jeżeli byśmy mu się bardziej przyjrzeli, działa tylko w kanale tak zwanym Diffuse, czyli w kanale, który odpowiada za kolory, tekstury, który nie uwzględnia w ogóle odbić. Dlatego, jeżeli chcemy, żeby to światło było prawdziwie niewidoczne, musimy odznaczyć tą niewidoczność również w kanale Reflections. Na dole w opcjach mamy Affect Reflections, co powinno zostać odznaczone. Dopiero jeżeli wybiorę ten parametr, wyłączę go, to będę miał pewność, że w refleksach te światło nie będzie widoczne. Zatrzymam render, który trwa i wybiorę ponownie Render with V-Ray, żeby zobaczyć efekt.
Render się jeszcze na dobre nie zaczął, a ja już widzę, że to, co zrobiłem, faktycznie przyniosło efekt. Odznaczając Affect Reflections, mamy pewność, że we wszystkich elementach, które właśnie z tego parametru Reflection korzystają, światło nie będzie widoczne. W związku z tym będziemy mogli używać takich troszkę fałszywych źródeł oświetlenia, które mogą nam za to bardzo ułatwić życie. Jest to coś, co w rzeczywistości jest trudne do osiągnięcia, bo jak włączyć światło w taki sposób, żeby było widać świecenie, a żeby nie było widać źródła tego światła? W rzeczywistości niestety nie jest to możliwe. W grafice trzy D możemy sobie bardzo fajnie ułatwić życie właśnie korzystając z tego triku. Zatrzymuję więc render, jeżeli wszystko jest w porządku, i rozwinę jeszcze na koniec myśl związaną z Affect Reflections, bo ten trik będzie działał wyłącznie w tych elementach, w tych materiałach, które wykorzystują stuprocentowe odbicie. Materiał, w którym odbija się moje światło, to materiał Mirror. W Asset Editorze w pierwszej zakładce Materials mogę znaleźć sobie materiał Mirror, żeby podejrzeć, jak jest ten materiał zbudowany. Jeżeli rozwinę sobie parametr Reflection, to mam tutaj Reflection Glossiness. Jeżeli jest na jeden, oznacza to, że w materiale lustra wszystkie elementy będą odbijały się w stu procentach. Nie będzie żadnego rozmycia tych elementów. Pomyślcie o tym jak na przykład o różnicy między lustrem a stalą. W stali nie będziemy w stanie przejrzeć się w takiej bardzo dużej ostrości w skali jeden do jednego. To odbicie będzie mocno rozmyte i to rozmycie będziemy mogli osiągnąć, zmniejszając ten parametr Reflection Glossiness. Jeżeli zmniejszymy go do powiedzmy zero przecinek pięć, to nawet na podglądzie będzie widać, że odbicie nie jest już takie wyraźne. W naszym przypadku to bardzo istotne, bo parametr Affect Reflections będzie działał tylko na te materiały, w których Reflection Glossiness wynosi jeden. Jeżeli więc nasze lustro wynosiłoby na przykład zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem albo nawet zero przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dla parametru Reflection Glossiness, to nawet przy odznaczonym w Spherelight Affect Reflections niestety efekt nie zadziała. Gdybym teraz wybrał render, to w odbiciu znowu wraca nam ta świecąca kula, czyli widocznie wyraźny jest Spherelight. W związku z tym zatrzymuję ten render, musimy poszukać innego rozwiązania. W świetle Spherelight będziemy musieli odznaczyć teraz nie Affect Reflections, a Affect Specular.
Specular to wszystkie wartości reflections, które są mniejsze dla Reflection Glossiness od jednego. Jeżeli więc Reflection Glossiness wynosi zero dziewięć, zero sześć, zero dziewięćdziesiąt pięć czy nawet te zero dziewięćdziesiąt dziewięć, to będziemy mieli do czynienia z tak zwanym kanałem Specular, który odbija, ale nie w takim bardzo ostrym stopniu, w takich stu procentach. Wszędzie więc, gdzie nie chcecie, żeby był widoczny ten efekt świecenia, czy to źródło światła, trzeba będzie odznaczyć nie tylko Affect Reflections, ale również Affect Specular. Dopiero po odznaczeniu tych dwóch parametrów będziecie mieli pewność, że źródło światła, w naszym przypadku Spheroid, nie pokaże się w żadnym odbijającym materiale. Dopiero z takimi ustawieniami i z odpowiednio ustawionym materiałem mirror, powiedzmy zero dziewięćdziesiąt pięć, często zdarza się, że tego typu wartości mają również te bardzo odbijające, prawie że lustrzane materiały. Wybieram render, tym razem z wyłączonym region renderem i za chwilę pokażę Wam efekt całego tego przekształcenia. Na gotowej wizualizacji widać już wyraźnie, że żadne źródło światła w tej scenie nie jest widoczne. Mamy do czynienia z bardzo ładnie oświetloną strefą przy umywalce, a jednocześnie światło nie odbija się w lustrze. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu będzie już jasne, jak cały ten workflow wygląda i z łatwością przeniesiecie go na własne projekty. Serdeczne dzięki za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrybowania kanału CGwisdom, gdzie znajdziecie więcej przydatnych porad i trików. A z mojej strony jest to już wszystko. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Cześć!